Siemano, z tej strony Faustyna Karbownik i witam Was na moim kanale. Za około 2 godziny mamy pociąg do Białegostoku. Jeżeli będzie bez opóźnień, to o 18 mamy być w Białymstoku i mam nadzieję, że będzie bez opóźnień, bo będziemy jechali 4 godziny i mamy przesiadkę jeszcze w Warszawie Centralnej, więc godzinę będziemy musieli jeszcze czekać na kolejny pociąg. Więc mam nadzieję, że nie będzie opóźnień i o 18 będziemy w Białymstoku. Ogólnie dojechaliśmy do Białegostoku bez opóźnień i byliśmy o 18 w Białymstoku. Byliśmy w domu, zostawiliśmy walizki i poszliśmy na jedzenie. Było przepyszne. Jadłam burgera z wołowiną i byłam też na makaronie z tagliatelle. I było mega dobre, a teraz sobie chodzimy po rynku w Białymstoku. Unboxing zakupów. Woda, Żywiec Zdrój, sześciopak. Będziemy... Gdzie tu się pali światło?
Elegancko. <laughs> Warzywka jakieś na jutro na śniadanko, bo w tym domu nic nie ma. Bieda jak nie wiem, pusta lodówka po prostu. To o, szczypiorek. A rano idziemy biegać. Zrobimy sobie serek chudy, kupiliśmy bułki, chleb żytni. Proszę bardzo, elegancko. Co my jeszcze kupiliśmy? Zrobimy tutaj rogala. To jest mój ulubiony rogal przed bieganiem. To jest najlepszy rogal przed bieganiem. A jutro jest plan na 20 km, więc mam nadzieję, że się uda. Kupiłam dwie książki. Toksyczni ludzie i magiczne słowa, co powiedzieć, by osiągnąć cel. Mam nadzieję, że go osiągnę. <laughs> Oczywiście zapomnieliśmy tych szczoteczek do zębów. Dwie wody do biegania. Skyr. Skyr do picia. Twaróg chudy. Pasta do zębów. <laughs> I ostatni jogurt naturalny do naszego serka. To było tyle z naszego odpakowywania zakupów. Niestety były tak duże temperatury, chyba ile? No 26 stopni, czyli jak biegaliśmy, czuliśmy 36 stopni, więc przebiegliśmy tylko piątkę zamiast 20. Niestety tak się zdarza. No idziemy coś zjeść, wykąpać się. Dojechaliśmy teraz do Supraśla i idziemy teraz do puszczy jakimiś dróżkami różnymi. Tam była taka fajna rzeczka, ludzie jeździli na kajakach. Przed chwilą byliśmy na takiej mapie, żeby zobaczyć dróżkę i będziemy odwiedzali i zwiedzali jakieś takie pałace i jakieś rzeczy. Zaczęliśmy od jakiegoś kościoła prawosławnego, ale nie wchodziliśmy tam, tylko <laughs> widzieliśmy z boku, a teraz sobie chodzimy.
Tak szczerze mogę wam powiedzieć, że Warszawa była moim ulubionym miastem w Polsce. Była po prostu top 1, a Białystok bym powiedziała, że jest na drugim miejscu. Przyjechałam tutaj pierwszy raz, a jest taki spokój, pomimo tego, że to jest miasto. Komunikacja też bym powiedziała, że jest dobra. W sumie jechałam no raz, <laughs> ale powiedziała, że jest dobra. Zobaczymy jeszcze 2 dni, pozwiedzamy. Teraz idziemy nad jakąś rzeczkę, usiąść sobie i posiedzieć. Ale naprawdę Białystok jest bardzo ładny. Teraz idziemy na plac Kościuszki i sobie dalej chodzimy. Jest bardzo przyjemnie, bo jesteśmy w cieniu i jest chłodno, a ogólnie jest, zaraz wam powiem ile, 33 stopnie. A w słońcu to nie wiem, będzie na pewno z 36, 35, więc idziemy sobie też coś pozwiedzać. Teraz właśnie stoję pod komendą, która była u Pana Boga w ogródku chyba i za piecem.
W ogródku i za piecem, i wszędzie. I za miedzą. I za miedzą.
I to jest właśnie w Supraślu, to jest ta komenda. Dokładnie ta komenda. Mieliśmy jechać do tej puszczy. Chodziliśmy, spacerowaliśmy cały czas. Mieliśmy jej szukać. Okazało się, że ona jest tam 15 km dalej. Przyjechaliśmy i to jest to miejsce, w które dojechaliśmy. Moja szczera reakcja na to. To jest po prostu zwykły las, po którym sobie chodzimy. Stwierdziliśmy, że jak przyjechaliśmy, to już pochodzimy z pół godziny, ale no nie wypaliło to. Nie wypaliła ta puszcza, nie wiem, chyba źle ogólnie, nie wiem, wbiliśmy nawigację albo źle pojechaliśmy. Ale w tym Supraślu było naprawdę ładnie. Zobaczyliśmy tam na tych poprzednich filmikach było widać tą wieżę, z której skakał tam z którejś z tych części z Pana Boga w ogródku, chyba nie wiem, która ta część tego filmu, ale skakał ten ojciec tego komendanta z tej wieży. I było tam przepięknie, a Nie wiem, ta puszcza to po prostu zwykły las, ale jest ładnie, jest ładnie. Wróciliśmy już do domu, byliśmy jeszcze na jedzeniu i zakupach i w sumie mogę zrobić... Mogę wam pokazać, co kupiłam. Byliśmy tylko w Lizette. Kupiłam taką zwykłą koszulę białą. Taką, no zwykłą, elegancką, taka trochę do chodzenia, ale też w Lizette taką i z tyłu mają tak fajne odkryte plecy, a u góry ma jakby taki pasek. Mega fajna rzecz, taka... Też pewnie będę chodziła na wakacje gdzieś. Trochę sobie pochillowaliśmy i wstaliśmy się przejść i zrobiliśmy 20 tysięcy kroków, a teraz idziemy na jakieś lody. Dzisiaj było trochę dużo chodzenia, ale też trochę zwiedziliśmy. A za nami jest bardzo ładny pałac, więc jakieś potem wam wrzucę przebitki z dzisiejszego dnia i spacerowania. Trochę nam zeszło, bo jest chyba 23 prawie, albo druga, coś takiego. Ale naprawdę jest bardzo fajnie i jest gorąco cały czas, jest 30 chyba około stopni, no 28, coś takiego, ale jest naprawdę przepięknie. Siemano, jesteśmy dzisiaj w kolejnym dniu, to już nasz trzeci dzień. Wstaliśmy rano, zjedliśmy śniadanie, byliśmy już na kawie, byliśmy na małych zakupach, a teraz jesteśmy w jakimś zoo i będziemy sobie chodzili i zwiedzali. Pospacerujemy trochę. Widzieliśmy niedźwiadka, dwóch w sumie, a teraz bocian. <laughs> Wygląda tak, jakby był sztuczny.
Teraz odwiedziliśmy ten pałac, to był ostatnio wieczorem. Pospacerowaliśmy sobie troszkę i teraz go widzimy z rana, a tutaj w ogóle kilka tygodni temu odbywał się piknik taki z Bridgertonów, że każdy się ubierał tak jak z tego serialu z Bridgertonów i to właśnie było tutaj, przy tym pałacu i to ma właśnie, uważam, taki vibe jak w tych Bridgertonach i naprawdę jest przepięknie. Przybyliśmy do innej restauracji, ale jestem cała mokra, bo byliśmy w deszczu. Przyszliśmy teraz na jakieś jedzenie. Matko, ta oliwa ostra. Ostra, ale nie ostra.
Nie ostra ona jest.
Przepyszna.
Ale dobra. A mi bardziej czosnkowa smakowała. Tak szczerze mówiąc.
I szczerze, to jest moja najlepsza pizza, jaką jadłam w życiu.
Tak?
Mówię wam teraz szczerze.
No to daj, ja spróbuję trochę tego.
I ten makaron to jest mój chyba najlepszy makaron, jak jadłam z krewetkami.
Poczekaj. Tu krewetkę masz, sobie weź.
Bo z kurczakiem jest jeszcze taka fajna miejscówka w Warszawie.
Z kurczakiem gdzie?
Bufa Bistro, to co byłam z rodzicami. I to jest mój ulubiony makaron z Buffalo, tak?
A, Buffalo, to jest od tego
I to jest mój ulubiony makaron z kurczakiem, a to jest mój ulubiony makaron z krewetkami. A ta pizza najlepsza. Teraz jak się najedliśmy, to idziemy trochę pozwiedzać. Jesteśmy pod filharmonią jakąś i idziemy na górę. Uważaj! Idziemy potem nad schodki, nad balkon i może będzie ładnie widać Białystok.
Ogólnie myślałam, że będzie bardziej widać Białystok, ale widać trochę słabo Białystok, ale jest naprawdę bardzo ładnie i bardzo jest podobne do Warszawy. W Warszawie jest coś takiego, tylko że to jest biblioteka w Warszawie. Ogólnie wejście jest za darmo, tak samo jak w tym zoo, jak byliśmy wcześniej, tak samo było za darmo. I teraz sobie trochę pochodzimy. To było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie zostawić subskrypcję, komentarz, czy Wam się podobało. No i co? Do następnych odcinków na tym kanale. Bye!